Cześć kochani, witajcie na moim kanale Zrób to sam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką uroczą portmonetkę. Praktyczny taki mały portfelik, w którym mieszczą się zarówno banknoty, jak i dwie karty. Myślę, że taki portfelik, taka portmonetka może być fajnym prezentem dla przyjaciółki, albo jest też fajną opcją, kiedy nie chcecie brać swojego portfela, na przykład kiedy wybieracie się w jakąś podróż i po prostu potrzebujecie takiej mniejszej portmonetki, albo dla jakichś dzieci. Potrzebujemy papieru wzorzystego i jeszcze taki pasek z trochę twardszego papieru i ma on około 9 na 21 cm. Do tego potrzebujemy także taśmy washi tape, naklejek do dekoracji oraz nożyczek. Kładziemy papier w taki sposób, wzorem do dołu i składamy, żeby powstał nam pasek, który ma 11 cm. Tak na oko. Następnie składamy z drugiej strony. Możemy też to zrobić tutaj z drugiej strony, żeby było to lepiej widać. I teraz rozkładamy. Teraz ten kawałek składamy do środka. Jak widzicie, te kawałki nie mają równej długości. I teraz składam boki. Ten bok ma około centymetra do 1,5 centymetra. I tak samo robię po drugiej stronie. Dobrze. Teraz zajmujemy się tą dłuższą stroną, składam ją do środka. I tą krótszą stroną także do środka. Rozkładam teraz jedną stronę, tą krótszą. Biorę nożyczki <clears throat> i przecinam w tym miejscu, żeby łatwiej było złożyć. Obcinamy tylko kawałeczek. Robimy tak z dwóch stron. Rozkładam to, co obcięłam. Składam. Zobaczcie, jak ładnie nam się złożyły serduszka. I teraz biorę te dwa krótkie kawałki i wkładam je w tym miejscu.
Zobaczcie, jak to ładnie pasuje. I tak samo robię z drugiej strony. Ten obcięty kawałek wkładam w tą dziurkę. Wszystko spłaszczamy i składam teraz portmonetkę na pół. I nasza baza jest już gotowa. Teraz będziemy ją ozdabiać i dodawać kolejne dodatki różne. Mam tutaj takie właśnie dwa wzory takiej portmonetki. Mi się najbardziej podoba ten w serduszka, ale postanowiłam go jeszcze ozdobić, urozmaicić trochę. Mam taki właśnie kawałek twardszego papieru. Składam go w taki sposób. Mówiłam Wam wcześniej, że ma on 9 na 21 cm. Składam sobie w taki sposób, żeby zrobić pierwszą jakby kieszonkę, bo tu będzie miejsce na dwie karty. Papier ciągle jest jeszcze zbyt szeroki do mojej portmonetki, także muszę go trochę obciąć. Tutaj sobie wyznaczyłam jakby szerokość tego obcinanego paska i nie chcąc pociąć portmonetki, musiałam wyjąć. Teraz zawijam drugą część do środka i powstała mi taka kieszonka. Teraz już wielkość i szerokość pasuje i powstały nam właśnie takie dwie kieszonki. Biorę teraz taśmę klejącą, taśmę washi tape i przyklejam te kieszonki z dwóch stron. Na całej długości portmonetki przyklejam.
I tak samo robię z drugiej strony. Tylko tym razem nie dojeżdżam do końca portmonetki, zostawiam tutaj troszkę miejsca. Tutaj właśnie zawijam w tym miejscu, bo tam będę wkładała banknoty, także nie mogę tego zakleić, bo by się nie zmieściły. Biorę sobie jeszcze jeden kawałek taśmy i tutaj już na całej długości przyklejam. Można też tak tą taśmę przykleić na zewnątrz, żeby z każdej strony to ładnie wyglądało. Będzie to wyglądało porządnie niż taki zostawiony jakiś cienki pasek. Jeszcze raz trzeba wszystko spłaszczyć, rozprostować i portmonetka jest już gotowa. Wydaje mi się, że ta kieszonka jest troszeczkę zbyt wąska, także tutaj jeszcze dotnę kawałek, żeby karta się zmieściła. O. Teraz jest wystarczająco miejsca na kartę. Tutaj u góry też sobie tą taśmę dotnę, żeby karta w tej drugiej kieszonce też się zmieściła. Dobrze. Teraz mamy jeszcze naklejkę. Postanowiłam, że ozdobię portmonetkę taką naklejką. Może jeszcze jedno serduszko. Mamy tutaj mnóstwo serduszek. Tak wyglądało z zewnątrz, a tak wewnątrz. Karta się zmieściła, udało się. I teraz jeszcze sprawdzimy, czy zmieści się banknot. Wszystko się zmieściło, nasza portmonetka jest już gotowa. Jak widzieliście, jest to bardzo prosty pomysł, szybko się go robi. Łatwy, szybki do wykonania. Taka mała, praktyczna portmonetka, kiedy nie potrzebujecie brać ze sobą z domu całego portfela. Jeżeli macie okazję, to oczywiście spróbujcie zrobić taką portmonetkę w domu. Napiszcie mi, jakie wzory wybraliście, co w niej nosicie, bo może coś innego. <laughs> Napiszcie mi, gdzie nosicie taką portmonetkę, gdzie ją ze sobą zabieracie.
Ja właśnie biorę taką portmonetkę często w jakieś podróże, kiedy nie potrzebuję mojego całego portfela, albo kiedy boję się, że mnie po prostu okradną i biorę sobie wtedy dwa takie portfele, jeden taki malutki z pieniędzmi do wydania, a drugi z resztą dokumentów. Napiszcie mi, co sądzicie o takiej portmonetce. Tu macie dwa wzory, które zrobiłam. Napiszcie mi, który Wam się bardziej podoba. I zapraszam do subskrybowania mojego kanału, gdzie mam dla Was zawsze nowe filmy przygotowane, mnóstwo różnych pomysłów do zrobienia samemu w domu. Komentujcie, subskrybujcie. Czekam na kciuki w górę lub w dół i do zobaczenia.